Dzień dobry, witajcie. Chwila z gitarą, Jakub Jasic z tej strony. Słuchajcie, kolejny podręcznik, tom czwarty. Chwila z muzyką. Graj i śpiewaj piosenki na każdą okazję. W podręczniku między innymi morskie opowieści, Hej przyjaciele, Płonie ognisko w lesie i wiele, wiele innych popularnych piosenek na gitarę, śpiew solowy, hmm, bądź też inny instrument prowadzący, ukulele i piano, keyboard, cokolwiek macie w domu. Słuchajcie, co mamy w podręczniku? Oczywiście omówienie podręcznika, troszeczkę mamy takiej teorii gitarowej, e, tutaj jak czytać tabulatury, akordy, słuchajcie, akompaniament gitarowy, więc mm, są troszeczkę nowe rzeczy niż w poprzednich częściach, tak? Ćwiczenia na prawą, lewą rękę, dźwięki na pięciolinii, jak czytać też nutki, słuchajcie, wartości rytmiczne, gama, interwały muzyczne. To jest to, co na moich filmach, tak? Jak znaleźć też dźwięki na pianinie, o których dzisiaj też będzie mowa. Wszystko znajdziecie w podręczniku najnowszym. Oczywiście zapraszam też do kupowania innych części Chwil z muzyką, słuchajcie. Zaczynamy, zaczniemy sobie dzisiaj, bo będzie parę piosenek z tego podręcznika na każdą okazję, czyli co? Na, na lato, słuchajcie, na wakacje. Piosenkę dzisiaj wybrałem Morskie opowieści. Jedna z najsłynniejszych szant, tak, i piosenek grana na całym świecie w różnych językach. Słuchajcie, będzie nam potrzebny do tego amol. Oczywiście pierwszy palec, drugi i trzeci palec tutaj na trzeciej strunie, dźwięk A i E. Dobrze, amol. Najlepiej od piątej strony. Słuchajcie, odsyłam do poprzednich zajęć, jeśli ktoś jeszcze nie pamięta, albo nasze, nasza lekcja jest uzupełnieniem tego podręcznika, tak? Czyli bo ja będę mówił troszeczkę w szybkim takim tempie, tak? No bo mamy w końcu chwila, kanał Chwila z gitarą, a mamy dzisiaj trzy instrumenty, ok? Mamy amol. Później będzie G-dur. Trudny troszkę akord. H tutaj pierwszym palcem, później G i G I. Tak samo tutaj, zobaczcie, odsłaniamy, żeby nam nic tutaj nie tłumiło, tak? Mamy. Dobrze, mamy G. Później mamy znowu amol. Raz, dwa. C-dur, tak? C, E i G, C, E, G i C. Durowy. Dobra, i tu będzie najważniejsze. Morskich opowieści.
Tak? Teraz jak to zagrać? Słuchajcie, możemy zagrać tak jak w tekście mamy, czyli kiedy rum zaszumi w głowie, później zmiana. Cały świat nabiera treści. Wtedy chętnie, tu jest po pół, słucha człowiek i uwaga, tu będziemy akcentować morskich opowieści. Możemy dwa razy. Dobra, i refren. Hej ha, kolejkę nalej, hej ha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morski powieścią, bo w zwrotkach mama, mamy morskich, a w refrenach morskim. I teraz zobaczcie. Czyli zaakcentowałem, troszeczkę dynamicznie już zagrałem refren, zagrałem ósemkami. Raz i dwa i trzy i cztery, hej, hej, ha, kielichy wznieśmy. Raz i dwa i trzy i cztery, morskim opowieścią. Osoby, które zaczynają dopiero grę, to tutaj swobodnie sobie czekać na to przejście. Nie spieszcie się, tak? Przećwiczcie sobie wszystko, dobrze? I tak, słuchajcie, mamy cały czas w tej piosence, tak? Czyli mamy A, G, A-moll, G, A-moll, C, G, E, A, A i koniec. I gramy morskie opowieści, dobrze? Uwaga, zagramy teraz z podręcznika linię melodyczną, tak? I zaczynamy sobie na pustej strunie oczywiście. Możemy grać kostką, możemy grać palcami, słuchajcie. No jak tam, tak samo jak przy, przed chwilą może nie pokazałem. Raz i dwa i możemy grać niewidzialną kostką, kciukiem, tak? Otw- otwieramy rękę, zamykamy rękę, kostka, tak? Jak komu jest wygodniej. Najważniejsze, żeby brzmiało, tak? Stroiło i brzmiało. Teraz zobaczcie, kiedy rum zaszumi w głowie, tak, przyciskam oczywiście na danej strunie dany próg. Tak, tak jak jest w tym podręczniku, czytam sobie z niego. Yy, cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek na piątym morskich opowieści. I hej ha, kolejkę nalej, hej ha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Bardzo rzadkie jest granie tych piosenek linią melodyczną, bo przeważnie śpiewamy, a śpiewniki mają po trzysta stron, sto, dwieście i tak dalej, więcej i nie ma tam nut ani linii melodycznych. W moich podręcznikach są. Zachęcam właśnie gorąco. Tyle, słuchajcie. Nie będę tutaj szczegółowo objaśniał, bo wszystko jest tu. Tak, więc zachęcam do, do kupienia. Mamy wszystko, przećwiczycie sobie. Można cofnąć oczywiście teraz. Tak, można sobie zatrzymać film. Co mamy? Ukulele, tak, sopranowe. Tam. I słuchajcie, tak samo sobie sprawdzamy. Co my tu mamy? No i tak samo będzie amol.
G-dur. G-dur, dobra. Czyli będzie A drugim palcem tutaj. A-moll. Tak samo możemy zwrócić się tabelę akordową na końcu podręcznika, żeby sobie wszystko zobaczyć. Kciuk, tak jak w moich poprzednich filmach już, o, tutaj mamy drugim paluszkiem. Później yy, G-dur, pierwszy, drugi i trzeci, dobrze. Później będziemy znowu mieli A-moll drugim paluszkiem. Trzymamy i dźwięki. I C to jest trzeci palec tutaj samotny na tej pierwszej stronie od dołu, dobra, liczymy. Co z zbiciem, z... Oczywiście trzymamy, możemy na łokieć, możemy tak i albo sobie kciukiem tutaj. Poszukajcie też brzmienia. Tak? Dobra, i będzie da ta ba fa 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 ba bam pa pa bam pi da ta da pa ba pa bam G I E, uwaga, ti da tam dam. No i tu jest ten problem z E. E. Albo gramy drugi, trzeci, czwarty, czekajcie, o. O, widzicie? Na czwartym progu łapię drugi, trzecim, czwartym, a pierwszy paluszek ląduje na drugi próg pierwszej tej struny od dołu. O, i piękny durek. I mamy, tak? Teraz osoby, które są bardziej doświadczone, mogą położyć mini tutaj barę na trzech strunach, tak? Albo ktoś, jeśli ma dużą łapę, bo to też tak może być, ja tu już kciuk opieram, tak? I tu, tu jest też bardzo ważne, co przed chwilą mówiłem w gitarze, to tu jest też bardzo podobnie. Morskich opowieści. Tu też będziemy akcentować, czyli zaczynamy. Ta pa pam, G-dur. Cały świat nabiera treści. A-moll. Wtedy chętnie C-dur. Słucha człowiek i uważajcie, i tu będzie najważniejsze. Morskich opowieści. Hej ha, kolejkę nalej, hej ha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskich opowieści. M, D, M, pom, para, dum, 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 i tak dalej, tak? Bawię się. C dwa i raz i dwa i trzy i cztery, raz i dwa i trzy i cztery. Na różne sposoby, tak? Cały czas i później druga zwrotka. I w zasadzie to jest koło, cały czas jest to samo, kochani, tak? W zależności ile tam chcemy zaśpiewać. Dobra, no i uwaga, linia melodyczna tak samo jest w moim podręczniku. I tu nam będzie potrzebne wyższe w ogóle progi. Co to znaczy? A no, mianowicie, będzie siódmy, tak? Później mamy ósmy, dziewiąty, dziesiąty, słuchajcie, dziesiąty, jedenasty, dwunasty. Sprawdźcie sobie skalę instrumentu. Ja w moim podręczniku rozpisałem w różnych rejestrach na ukulele i gitarę, po to, żeby korzystać też z tych wszystkich tutaj strun i poznawać taki in- instrument, no bo jest dość ciekawy, słodki, ma te brzmienie.
Dobrze? Ok. I teraz mamy coś takiego na siódmym. Kiedy rum zaszumi w głowie. Trzeci, siódmy był. A, G. I D. Cały świat na B. Uwaga, G tutaj, ta nasza dolna, dobra. Treści, świetnie, dobra. Treści. Znowu siódmy. Wtedy chętnie słu, dobra, słucha, tak. Człowiek, uwaga, dobrze. I morskich opowieści. Dobrze? I hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kieli. Uwaga, tutaj górna nasza G. Wznieśmy. I później mamy siódmy to zrobi doskonale. Uwaga, siódmy próg, tak? Dziewiąty to będzie fis, dziesiąty G i A, dwunasty to jest najlepsze. Piękne to brzmienie jest wysokie, tak? Morskich o piąty powieści, tak? Czyli pamiętajcie, siódmy, e, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, dwunasty. Proszę sprawdzić sobie, jak macie ukulele markery, ale przeważnie jest piąty, siódmy, piąty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty i dwunasty. Uwaga, na gitarze, żebyście się nie pomylili. Mi się to czasami też mi się, bo jest dziewiąty i dziesiąty. <laughs> To jest dobre też. Zwracać na to uwagę. A w ukulele, przynajmniej tym moim, ale może i większość będzie oznaczenie właśnie, że jest yy, siódmy, ósmy, dziewiąty nie, dziesiąty, jedenasty, dwunasty. Zwracajcie na to uwagę, bo można się pomylić, co on tam mówi, nie? Ale proszę zwrócić. Skąd ja wiem o tych nutach? No z końca podręcznika też wiem, jakie są dźwięki na ukulele. Jeśli ktoś jest zainteresowany taką teorią, zapraszam. Dobrze, czyli mamy, słuchajcie, kolejny przykład, tak? Pamiętajcie tutaj o siódmym, piątym yy, progu też, dobrze? Dobra, dobra, uwaga, słuchajcie, co jeszcze mamy? Mamy jeszcze coś takiego jak morskie opowieści na, na piano, na piano, keyboard, słuchajcie, bądź też klawiaturę sterującą, tak jak ja mam tutaj. Nie trzeba nic więcej, słuchajcie, od C do C, od C do C. W moim podręczniku znajdziecie się do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Koniec. Nic nie trzeba więcej. E, ta szanta jest w tonacji C-dur, nie ma krzyżyków bemoli. No to gramy, słuchajcie, po klawiszach białych, ok? Ok, odtąd dotąd lub odtąd dotąd, ale zaczynamy od E. Może ja sobie zaśpiewam właśnie tak. O, o, będzie szantowo właśnie nisko, czyli mamy tak. E, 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 A, C, E, D, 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 G, H, D, E, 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 E. I teraz uważa, uważajcie, przepraszam, fis, fis, bo mamy znak O, dobra, tu coś widać. Jest krzyżyk przy nucie. To kompozytor nam mówi, mamy zagrać fis. I gramy fis, G, A, G, E, D, H, A, A. Dobra? I H, H, E, E, A, C, E, D, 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 G, H, D, E, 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 znowu fis, G, A, G, E, D, H, A, A. Dobra? Mamy? Już też w bardzo prosty sposób możemy sobie tutaj pracować nad tym. Wolno, cofnijcie ten film, znowu zastopujcie. Można sobie podpisać nuty, słuchajcie. Podpisać każdą nutkę, tak? No i w tym wypadku mówię, że tu jest fis. Mamy fis, ok? To, to, to będziecie widzieli tutaj w nutach. A możecie podpisać też z początka podręcznika, na początku mówiłem, o, dzisiaj są wszystkie dźwięki, wystarczy podpisać i, i już jest. Dobra, akordy. A, C, E. A-moll, czyli A, C, E z tercją małą. Na końcu podręcznika są akordy. Dobra, ja tu lewą ręką albo prawą, jak chcecie. Kiedy rum zaszumi w głowie, G-dur. G, H, D. Cały świat nabiera treści. Wtedy chętnie słucha człowiek. C-dur zrobimy C, E, G. Słucha człowiek i morskich. E-dur. E, G, H, opowieści. Dobra, wejdźmy w tą oktawę. O, pięknie. Amol, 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 G, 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 C możecie tu, C albo tutaj, ti da da ta i uważajcie, G, akcentowanie, E i A, A. Dobra, brawa. Kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści. Wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści. Tak jest, słuchajcie, więc możemy sobie zagrać tak samo na pianie, dobrze? Bardzo dziękuję. Zachęcam, słuchajcie, do kupienia podręcznika, jeśli odpowiada Wam taki repertuar na każdą okazję, czyli utwory, na, y, które możemy grać przez całe, y, przez cały rok, to zapraszam serdecznie. Dziękuję, że oglądacie mój kanał. Przećwiczcie sobie wszystko, cofnijcie. Zapraszam na kolejne nasze spotkanie. Pozdrawiam. Chwila z gitarą.